Ewangelia Jana, 18 rozdział, wersety od 28 do 35. Prowadzili więc Jezusa do Kajfasza na zamek, a było rano. Ale sami nie weszli na zamek, aby się nie skalać, by móc spożyć wieczerzę paschalną. Wtedy wyszedł do nich Piłat i rzekł: jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi? Odpowiedzieli mu, mówiąc: gdyby ten nie był złoczyńcą, nie wydalibyśmy go tobie. I rzekł im Piłat: weźcie go i osądźcie według waszego zakonu. Rzekli mu Żydzi: nie wolno nam nikogo zabijać, aby się wypełniło słowo Jezusa, które wypowiedział, zaznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Wtedy znów wyszedł Piłat do zamku i zawołał Jezusa, mówiąc do niego: czy ty jesteś królem żydowskim? Odpowiedział mu Jezus: czy sam od siebie to mówisz, czy inni powiedzieli ci o mnie? Odpowiedział Piłat: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Cóżeś uczynił? Jedna z naszych pasyjnych pieśni oparta na tym pytaniu jest Piłata do Jezusa, a słowa jej brzmią tak. Cóżeś uczynił, Jezusie kochany, że na cię wyrok tak srogi wydany? Jaka jest wina, jaki czyn zbrodniczy o pomstę krzyczy? Czytany przed momentem tekst Ewangelii Jana mówi, że Jezus trafił przed oblicze rzymskiego prokuratora Piłata, a Żydzi wnoszą oskarżenie, iż Jezus jest złoczyńcą. Wyrok jest już przez Żydów przesądzony i wydany. Jest to wyrok śmierci, ale im, Żydom, nie wolno było zabijać, więc idą po zatwierdzenie wyroku do Piłata. Na ironię wygląda fakt, że nie chcą wchodzić na zamek, aby się nie skalać, aby móc spożyć wieczerzę paschalną. Wieczorem pewnie z czystym sumieniem zasiądą do wieczerzy paschalnej, rozpamiętując ratunek we krwi baranka tam wtedy w Egipcie, jednocześnie nie rozpoznając tego, o którym jeden z największych proroków powiedział, wskazując na Jezusa: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Jakież zaciemnienie, jakie zaciemnienie umysłu u tych ludzi, jakież zaślepienie. Apostoł Paweł potem powie w Antiochii Pizydyjskiej o Jezusie tak. Mieszkańcy Jerozolimy bowiem i ich przełożeni nie poznali Go i przez skazanie Go wypełnili słowa proroków czytane każdy sabat. Choć nie znaleźli nic, czym by zasługiwał na śmierć, zażądali od Piłata, aby był straconym. Czytali słowa proroków, które mówiły o Jezusie w każdy sabat, ale nie poznali Go. Kochani, można co niedzielę chodzić do kościoła. Można czytać i znać wszystkie historie z życia Jezusa, ale nie rozpoznać w Nim swego osobistego Zbawiciela, a tym samym skazać Go na śmierć w życiu, które On nam darował. Cóżeś uczynił, Jezusie kochany, że tak srogi wyrok na Ciebie wydany? Cóżeś uczynił? Dlaczego zostałeś odrzucony przez tamtych, wśród których żyłeś, których otaczałeś swoją miłością, których leczyłeś, karmiłeś, uwalniałeś od złych duchów, wskrzeszałeś z martwych? Cóżeś takiego uczynił, że wydano cię na śmierć i to tak haniebną jak ukrzyżowanie? Oskarżono go jako złoczyńcę, ale on grzechu nie popełnił. Nikt z ludzi nie był w stanie mu dowieść jakiegokolwiek grzechu, jakiejkolwiek nieprawości. Oskarżano go o to, że mocą Belzebuba dokonuje cudów, ale to właśnie on wyrzucał demony z ludzi opętanych. Oskarżano go, że zwodzi ludzi, że występuje przeciwko cesarzowi, ale on ciągle powtarzał, że królestwo jego nie jest z tego świata i zapraszał ludzi do swego Królestwa Bożego. Oskarżono go, że chce zburzyć świątynię, ich umiłowaną świątynię, ale on mówił o świątyni swego ciała. Oskarżono go, że nie przestrzega zakonu, ale to on był przecież dawcą tego zakonu i nigdy go nie przestąpił. Oskarżono go, że czynił się Synem Bożym, ale on w pokorze swojej czynami swymi świadczył tym, że nim właśnie jest. Mógł pociągnąć za sobą tłumy. Mógł sam ogłosić się królem. Mógł wezwać miliony aniołów, by broniły go przed śmiercią. Ale on zgodził się na krzyż, jak jagnię na rzeź był prowadzony, a nie otworzył ust swoich, pisze prorok Izajasz.
Mógł zstąpić z krzyża, ale pozostał tam rozpięty pomiędzy ziemią a niebem, by przelać sprawiedliwą krew za niesprawiedliwych ludzi. Umęczony, ubiczowany, pohańbiony, opuszczony przez wszystkich, opuszczony nawet przez swego Ojca w niebie. Sam musiał toczyć ten bój, myśląc o mnie i o Tobie. Umierał, wstawiając się za swoimi wrogami, prosząc o przebaczenie dla tych, którzy uczynili ten zbrodniczy czyn. W ostatnich chwilach swego życia okazał miłosierdzie dla złoczyńcy i zapewnił go, że jeszcze dziś będzie z nim w raju. Nie myślał o sobie, myślał o swojej matce, myślał o swoich przestraszonych uczniach, myślał o tych, którzy płaczą nad nim, podczas gdy winni płakać nad sobą i nad dziećmi swymi. Cóżeś uczynił, Jezusie kochany? Za jakie winy zostałeś sponiewierany, opluty, spoliczkowany? Za jakie winy ubiczowany, wyśmiany, ubrany w szaty królewskie z koroną uplecioną z cierni i włożoną na skronie? Za jakie przestępstwa kazano ci nieść na swoich barkach ciężki krzyż, by w końcu przybić do niego twoje dłonie i nogi? Dlaczego zrównano cię z przestępcami, potraktowano jak niewolnika, człowieka bez praw? Dlaczego z litością patrzyłeś na drwiących i szydzących z ciebie pod krzyżem, kiwających swoimi głowami? Dlaczego odmówiono ci kropli wody, kiedy pragnąłeś, podając jedynie żółć zmieszaną z octem? Na domiar złego miejmy tą świadomość, bracia i siostry, że te fizyczne, ogromne cierpienie było wszakże jedynie małą częścią jego prawdziwego cierpienia, gdyż dźwigał na swoich barkach grzechy całego świata. Ból duszy potęgował doświadczenie wiecznego potępienia, odwrócenie się od Niego, Jego Ojca, utracenie Jego oblicza i zakosztowania piekielnych mąk. To była nie tylko śmierć fizyczna, choć straszna, ale śmierć duszy i ducha w Bożym potępieniu. Nikt dotąd z ludzi jeszcze tego nie doświadczył. A wokół tłum gapiów, szyderców i naśmiewców, zadowalających się widokiem cierpienia i agonii Syna Bożego. I można by wtedy zapytać, gdzie byli ci, którzy z Jego ręki doświadczali tyle dobroci? Wielu z nich było świadkami Jego niezwykłych czynów. Gdzie te tłumy, których nakarmił chlebem i rybą? Gdzie ślepi, chromi, trędowaci, którym przywrócił zdrowie? Gdzie ci, którzy na nowo mogli cieszyć się i przebywać z nimi, których wzbudził z martwych?
Gdzie byli ci, którzy krzyczeli Hosanna synowi Dawidowemu, kiedy wjeżdżał do Jerozolimy? Czy może również ci ludzie byli w tłumie stojącym w miejscu zwanym Gabbata, to znaczy kamienny bruk, i krzyczeli: ukrzyżuj, ukrzyżuj go. Nie chcemy tego, wypuść nam Barabasza. Czy nikt nie stanął w jego obronie? Nikt nie stanął przy nim? Nikt nie ujął się za nim? Przypatrzmy się, co działo się tam w tym strasznym miejscu sądu nad Jezusem. Jezus powiada do Piłata: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby, abym nie był wydany Żydom, bo właśnie królestwo moje nie jest stąd. Rzekł mu wtedy Piłat: a więc jesteś królem. Odpowiedział mu Jezus: sam mówisz, że jestem królem. Jam się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto w prawdzie jest, słucha głosu mego. Rzekł do niego Piłat: co to jest prawda? A to rzekłszy, wyszedł znowu do Żydów i powiedział do nich: ja w nim żadnej winy nie znajduję. Lecz utarł się u was zwyczaj, aby wypuszczać na Paschę jednego. Chcecie więc, abym wam wypuścił króla żydowskiego? Zawołali znowu wszyscy: nie tego, ale Barabasza. A Barabasz był zabójcą. Wówczas Piłat wziął Jezusa i kazał go ubiczować. A żołnierze upletli koronę z ciernia, włożyli mu na jego głowę, przyodziali go w płaszcz purpurowy, a podchodząc do niego mówili: witaj, królu żydowski, i wymierzali mu policzki. A Piłat wyszedł znowu na zewnątrz i rzekł im: oto wyprowadzałem go do was, abyście poznali, że w nim żadnej winy nie znajduję. Wyszedł więc Jezus w koronie cierniowej i w płaszczu purpurowym i rzekł im Piłat: oto człowiek. A gdy go ujrzeli arcykapłani i słudzy, krzyknęli głośno: ukrzyżuj, ukrzyżuj! Rzekł do nich Piłat: weźcie go wy i ukrzyżujcie, ja bowiem winy w nim nie znajduję. Odpowiedzieli mu Żydzi: my mamy zakon, a według zakonu winien umrzeć, bo czynił się Synem Bożym. A gdy Piłat usłyszał te słowa, bardziej się uląkł. Wszedł znowu do zamku i rzekł do Jezusa: skąd jesteś? Ale Jezus nie dał mu odpowiedzi. Rzekł więc do niego Piłat: nie chcesz ze mną rozmawiać? Czy nie wiesz, że mam władzę wypuścić cię i mam władzę ukrzyżować cię? Odpowiedział Jezus: nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci to nie było dane z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie tobie wydał.
Odtąd Piłat starał się wypuścić go, ale Żydzi krzyczeli głośno: jeśli tego wypuścisz, nie jesteś przyjacielem cesarza. Każdy bowiem, kto się królem czyni, sprzeciwia się cesarzowi. Piłat wtedy usłyszał te słowa, wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na krześle sędziowskim na miejscu zwanym Kamienny Bruk, a po hebrajsku Gabbata. A był to dzień przygotowania Paschy, około 6. godziny, i rzekł do Żydów: oto król wasz. A oni zawołali: precz, precz, ukrzyżuj go. Rzekł do nich Piłat: króla waszego mam ukrzyżować? Odpowiedzieli mu arcykapłani: nie mamy króla, tylko cesarza. Wtedy to wydał go im na śmierć krzyżową. Jezusie, cóżeś uczynił? Skąd tyle nienawiści w sercu tych, którzy krzyczą: precz, precz, ukrzyżuj go? To prokurator rzymski, człowiek bezwzględny, nie znajduje w nim żadnej winy, stara się go wypuścić, chce go uwolnić zamiast jednego więźnia, jak to miał w zwyczaju w czasie święta Paschy, licząc na to, że wybiorą Jezusa. Ale oni woleli zabójcę Barabasza. Zaś do krzyczącego tłumu Żydów powiada: cóż złego ten uczynił? Niczego, czy by zasługiwał na śmierć, nim nie znalazłem. Każę go wychłostać i wypuszczę. Wychłostać sprawiedliwego? Co za pomysł! Ale oni nalegali, by wydał go na śmierć. Zastanawiam się, czyj to był większy dramat, Jezusa czy Piłata. To nie Jezus, ale właściwie Piłat postawiony jest pod ścianą. To on musi zdecydować, po której stronie ma stanąć. Do Jezusa powiada: czy nie wiesz, że mam władzę wypuścić cię i mam władzę ukrzyżować cię? Odpowiedział mu Jezus: nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci to nie było dane z góry. My również dzisiaj mamy tę władzę daną nam z góry, by zdecydować, co zrobić z Jezusem. Piłat musi zadecydować. Jeśli opowie się po stronie Jezusa i uwolni go, sam zostanie oskarżony przed cesarzem i utraci swoje stanowisko, swoją pozycję, swoje przywileje. On wie, jak wiele ma do stracenia, a z drugiej strony, czy będzie mógł kiedykolwiek zagłuszyć swoje sumienie, wiedząc, że wydaje krew niewinną? On w duszy swojej jest przekonany o niewinności tego człowieka. Jego własna żona przestrzegała go, gdy siedział na krześle sędziowskim i przez posłańca kazała mu powiedzieć: nie wdawaj się z tym sprawiedliwym, bo dzisiaj we śnie przez niego wiele wycierpiałam.
Czy przypadkiem i my nie jesteśmy ostrzegani przez najbliższe nam osoby, męża, żonę, albo przez słyszane Słowo Boże każdej niedzieli, iż nie możemy odrzucić sprawiedliwego, że musimy opowiedzieć się po jego stronie? Przecież my też, podobnie jak Piłat, musimy zadecydować albo, albo. Z tej decyzji nie można się wywinąć. A Piłat po raz kolejny wychodzi do Żydów i pyta, cóż więc złego uczynił? Ale oni jeszcze głośniej wołali, niech będzie ukrzyżowany. A Piłat, ujrzawszy, że to nic nie pomaga, przeciwnie, że zgiełk się wzmaga, wziął wodę, umył ręce przed ludem i rzekł, nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego, wasza to rzecz. A cały lud odpowiada i rzekł, krew jego na nas i na dzieci nasze. Wtedy wypuścił im Barabasza, a Jezusa po ubiczowaniu wydał na ukrzyżowanie. Od tego momentu do dziś minęły całe wieki. Historia Jezusa, choć opowiadana i dla wielu znana, stała się historią, jak sądzę, daleką. Historią, która jakby nas zupełnie nie dotyczyła. Tak zwani chrześcijanie całą winę za śmierć Chrystusa obarczali tamtych niedobrych Żydów. Od samego początku utarło się przekonanie, że to Żydzi ukrzyżowali Jezusa, Syna Bożego. Tym samym nienawiść obróciła się w ich kierunku. Czy jednak słusznie obarczać winą było tylko tamtych? To prawda, co powiedzieli wtedy religijni przywódcy narodu żydowskiego. Krew jego na nas i na dziadki nasze. To wypowiedziane przez nich przekleństwo aż nadto spełniło się w ich dalszej historii. Holokaust XX wieku jest najlepszym obrazem i świadectwem tego przekleństwa. Ale czy ja i ty nie mamy z tą historią nic wspólnego? Czy kiedykolwiek zadawałeś sobie pytanie, Jezu, cóżeś złego dla mnie osobiście uczynił? Co takiego złego dla mnie zrobiłeś, że miałbym Tobą wzgardzić i skazać Cię na śmierć w mojej duszy? Jakie mam powody, by Cię odrzucić i nie przyjąć Twojej miłości? Gdyby Cię ktoś dzisiaj zapytał, co uczynił dla Ciebie Jezus, jaka byłaby Twoja odpowiedź? Nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym, nie obchodzi mnie to, nie interesuje mnie to. Czy też może powiesz, On umarł za mnie, umarł za moje grzechy, to jest prawda. Ale czy ten fakt, że Jezus umierał za mnie i za ciebie, że umarł za cały świat, cokolwiek zmienił w twoim i moim życiu? Cokolwiek zmienił w naszym życiu?
Jeśli tak wiele zrobił dla mnie i dla ciebie, należałoby teraz odwrócić pytanie i zapytać, co ty uczyniłeś dla Jezusa? Czy może cokolwiek dla Niego uczynić? Czego On oczekuje od ciebie? Jedno, co możesz zrobić, to przyjść pod Jego krzyż, ukorzyć się przed Nim, wyznać Mu wszystkie grzechy swoje i poprosić Go o przebaczenie, a potem zaprosić Go do swego serca, by oto był Panem i Królem twego życia. Czy jesteś gotowy zrobić to teraz, zrobić to dzisiaj? To jest prawdziwe nawrócenie. Biblia nazywa uwierzeniem w Chrystusa. To moment, gdy stajemy się Jego dziećmi, a jednocześnie uczniami pańskimi. Prawdziwością tego uwierzenia Chrystusowi jest potem moment, gdy przed całym światem chcemy Go wyznać w chrzcie wiary. Czy miałeś już taki ślub z Chrystusem? Nie pytam o moment, w którym z pewnością nie pamiętasz, gdy inni zadecydowali za ciebie, że będziesz iść za Nim, że polewając się wodą stwierdzili, że już stałeś się chrześcijaninem. To nie jest prawda. Chrzest musi być twoją osobistą decyzją, twoim własnym wyborem. Tylko to się liczy. Ty i ja siedzimy dziś na sędziowskim krześle. Przed nami umęczony, ubiczowany Chrystus. Nasze prawo dane nam od Boga, zwane wolną wolą, pozwala osądzić świętego i sprawiedliwego. Każda moja i twoja decyzja będzie wyrokiem za lub przeciw Chrystusowi. Tenże Chrystus kiedyś powiedział znamienne słowa: kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Pomyślmy nad tym stwierdzeniem Jezusa. To straszna rzecz być przeciwko Chrystusowi, ale jesteśmy przeciwko Niemu, jeśli nie jesteśmy z Nim. Dziś sądzimy, ale już niedługo role się odmienią. To On zasiądzie na swojej stolicy sądowej i zada nam tylko to jedno pytanie: co ze mną uczyniłeś? Dlatego dziś Bóg pyta, po której stronie jesteś? Czy jesteś po stronie Chrystusa? Czy wybierasz Go jako swego Pana i Króla? Czy też jak Piłat próbujesz odwlec decyzję, myjąc swoje ręce? Biblia powiada, dziś, jeśli Jego głos usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych.
Nie zwlekaj już dłużej. Podejmij właściwą decyzję. Czasu nie pozostało wiele. On przychodzi, a z nim zapłata za podjętą decyzję. Oddaj mu swoje życie. On powiedział tak. Kto stara się zachować życie swoje, straci je. Ale kto straci życie swoje dla mnie, znajdzie je. Jak również wyraźnie powiada, każdego więc, kto mnie wyzna przed ludźmi, i ja wyznam przed Ojcem moim, który jest w niebie. Ale tego, który by się mnie zaparł przed ludźmi, i ja zaprę się przed Ojcem moim, który jest w niebie. Twoja dzisiejsza decyzja jest i będzie aktualna, gdy staniesz przed Chrystusem. Jeśli Go dziś wyznasz przed ludźmi, On wyzna cię przed swoim Ojcem. I to będzie piękny moment. Ale jeśli Go się zaprzesz, On również się zaprze ciebie przed swoim Ojcem w niebie. I to będzie straszna chwila. Dlatego też podejmij dzisiaj właściwą decyzję. Chciałbym dzisiaj zwrócić się do wszystkich tych, którzy nas oglądają przez internet, a którzy jeszcze są niepojednani z Chrystusem. Nie możesz, tak jak Piłat, umywać ręce. Musisz podjąć tę decyzję. Piłat wprawdzie czterokrotnie próbuje uwolnić Jezusa. Mówi najpierw Żydom, żeby sami załatwili sprawę. Potem kieruje sprawę do Heroda. Następnie próbuje przekonać Żydów, żeby zaakceptowali Jezusa i okazali mu łaskę w czasie święta Paschy. W końcu proponuje kompromis. Chłosta zamiast egzekucji. Robi wszystko, by wywinąć się od problemu skazania Jezusa na śmierć. Ale to jest niemożliwe. Niemożliwe jest też dla ciebie, drogi słuchaczu. Jeśli jeszcze nie pojednałeś się z Chrystusem, chcę cię do tego gorąco zachęcić. Nie bądź jak Piłat. Nie umywaj swoich rąk. Ileż razy odrzucałeś już Jego miłość. Ile razy próbowałeś się wyślizgnąć i skazać kogoś innego. Powiedzieć, to nie jest mój problem. Ale to jest twój problem. To jest mój problem. Problem każdego z nas. Dlatego też i dzisiaj, kiedy za chwilę będziemy się modlić, chciałbym, abyś powierzył swoje życie Chrystusowi. To jest ten najwłaściwszy moment. Wielki Piątek jest wielkim świętem. Być może niedocenianym przez innych w tym świecie, ale dla Boga to jest śmierć Jego Syna. Dla nas to jest dzień zbawienia.